Józek, chodź z nami, idziemy na miasto, nie pójdziemy dzisiaj do szkoły, kupimy fajki i zapalimy. Józek nie pali, więc się boi. Nie bój się, stary, nikt się nie dowie, szkoła się nawet nie pokapuje. Kupi się jakieś tanie wino, potem się na to gumę pożuje. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary.
No to dobra teraz, co nie, no to jak tam mandarynka, to jak idziemy na ten no ten festiwal szkalowania papieża czy nie, no mi to powiedz, co nie, no to jak idziemy na ten no festiwal szkalowania papieża czy nie, no mi to powiedz, co nie, no to jak mandarynka idziemy tam, bo my już się ten tego na to przygotowaliśmy i ubraliśmy, co nie, no to jak mandarynka, czy my tam też tam no tam idziemy czy nie, no mi to powiedz, co nie, no to do festiwalu szkalowania papieża, no to do festiwalu szkalowania, co nie, no to chodźmy my to tam zrobić, co nie, no to na ten festiwal mandarynka, co nie.
No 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 Pysio, ja też chcę tam iść na ten no festiwal szkalowania papieża, co nie, no to jak tam mój skarbeńku, czy my tam też możemy iść na ten no festiwal szkalowania papieża, czy nie, bo ja nie wiem jak zareaguje kral Edzio na to spotkanie, co nie, ja nie wiem jak on na to na coś takiego zareaguje, co nie, ale dobra teraz no to dobra, no to chodźmy iść na ten festiwal i nie zważajmy na zasady cmentarne, co nie Pysio, no to nie zważajmy na cmentarz, tylko tam chodźmy, co nie, no to tyle w temacie Pysio C O. Nie no to okej.
No to dobra teraz, co nie, no i właśnie tak Pysio i Mandarynka wyszli ze cmentarza, czyli swojego miejsca pracy, aż do festiwalu szkalowania papieża Polaka Jana Pawła drugiego, co nie, a wtedy w tym samym czasie przyszedł Edzio ze swojej chałupy, z której oglądał trudne sprawy, no i wtedy też Edzio wkurwił się, bo nie wiedział, gdzie się podzieli jego najlepsi pracownicy, co nie, no to na razie to tyle gadania, czas wam pokazać tą scenę, co nie, no to tyle w temacie teraz, co nie, no to okej.
No to dobra, teraz Mietek, widziałeś gdzieś Pysia i Mandarynkę, bo ja chcę im teraz dać jakąś ciężką pracę, co nie? No to jak Mietek widziałeś ty ich dwóch gdzieś czy nie? No mi to powiedz, bo oni muszą iść teraz pracować, co nie? No to jak Mietek gotowy jesteś na to czy nie? No mi ten tego mi to teraz powiedz, co nie? No to jak Mietek idziemy my to tam zrobić czy nie, bo ja muszę iść kogoś wziąć do pracy, co nie? No to jak Mietek, gdzie oni są, gdzie są Pysio i Mandarynka, no mi teraz to powiedz, co nie? No to gdzie oni teraz są, mi to powiedz. Dobra, no to tyle w temacie, chodźmy my tam do nich, co nie Mietek. No to teraz dobra szefie, oni tam właściwie poszli teraz na festiwal szkalowania papieża Polaka, co nie? No i właśnie tak oni tam poszli na ten no festiwal, co nie? I na tym no festiwalu oni poszli zrobić co mieli, czyli iść szkalować papieża, co nie? No to jak tam szefuniu złościsz się ich teraz na nich czy nie? No mi to powiedz, bo ja wiem, że oni mieli iść zrobić tą no pracę, co nie szefuniu królu cmentarza, no to jak no to możemy tam już tam. Chodźmy, co nie szefuniu, to jak idziemy po nich czy nie? No mi to powiedz, co nie? No to okej, co nie? No to okej. Ach, no to dobra, patrz Mietek, chyba ja będę musiał ich znowu ukarać, co nie? No to znowu oni będą musieli mieć tą no karę, co nie? No to jak tam Mietek, ja tam idę im dać karę, co nie? No to jak to będzie, no to niech tak to będzie Mietek, co nie? No to okej, idę im tam zrobić karę, co nie? No to tyle teraz w temacie, co nie? No to koniec teraz gadania, a czas na pokazywanie, co nie? No to okej, dobra, no to idę to zrobić, co nie Mietek, idę im dać karę, co nie? No to okej.
No to dobra, no i właśnie tak król cmentarza Edzio jest bardzo wkurwiony, a to dlatego, że Pysio i Mandarynka, czyli jego najlepsi pracownicy, poszli na wagary na ten no festiwal szkalowania papieża Polaka Jana Pawła drugiego, co nie, no i właśnie tak to teraz było, co nie, ale dobra, no to teraz niech będzie ten no koniec odcinka, co nie, no to teraz niech będzie koniec odcinka, no to papa, cześć, no to okej, no to do następnego, no to papa, no to cześć. No to do widzenia, no to papa, cześć.